Cześć, siemano, witamy Was w kolejnym odcineczku. Witamy Was na kolejnej wyprawie. Mamy dzisiaj 24 lipca, jest godzina 4:38. Spóźniłem się 8 minutek. Zaglądam tam, bo coś tam lata, kurde, jakieś chyba króliki czy zające tam w oddali na drodze. A tam gdzieś jest Rylu. Szuka miejscówki, bo zobaczcie, ile samochodów wszędzie jest nawalone. No i nie wiadomo, czy sobie usiądziemy. Ale już mi tutaj coś pipka, więc prawdopodobnie coś znalazł, prawdopodobnie coś tam jest. Więc sobie siądziemy. Posiedzimy do godziny 12, może pierwszej. Parę godzinek, 6-7 godzin łowienia. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Fiderki u mnie tradycyjnie na delikatnie delfinek i jakiś tam atraksik. Dwie metody. Dzisiaj nie będę łowił na klasyka. Będę szkolił metodę. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Czekamy na Ryla, przywitamy się tylko z nim i jedziemy z tymi rybkami. Roki, oszołomie, jak żeś tam wlazł? Byłaś stamtąd, ej! Psst. Byłaś stamtąd, jak żeś tam wlazł? Gamoń. Chodź, <clears throat> idziemy uchytać. Co za spóźnienie?
Jakie spóźnienie, kurwa.
Na wpół domu byli umówieni.
No.
No, 50, 52.
No.
No.
A że jeszcze pustowka zdążył obejść, zanim ktoś przyjechał, to było nawet okej.
<laughs> Siema.
Siema.
Jedziemy, co?
No, rozpakowujemy się i idziemy nad wodę.
No i dobra, Dawid dotarł, jak co tydzień. Odpalamy. O, i tak wygląda tutaj nasza miejscóweczka. Moje kijaszki tutaj na dole. Tutaj kije i miejscóweczka od Dawida. Placu mamy dosyć sporo, więc coś tu pochytamy, mam nadzieję. Siedzimy sobie dosłownie z 5 minutek. U mnie już pierwsze branko. Wygląda mnie to na karpia. Zaraz zobaczymy, ale nieduży. Ja, karpik. Mały golasek. Dobra, u mnie pierwszy karpiszon.
49. 49 cm taka rybeczka. Tak, w końcu. Branku numer 2, bo już tu przysypiałem. <laughs>
Przysypiałeś?
No już spałem, no.
Tyś tu harczał jak niedźwiedź.
O, przydrzemło mi się trochę, no. To chyba drugiego karpika będziemy mieli. Ten mi coś tam, kurde, w krzaczory wali.
W moje zestawy.
No widzę właśnie, ale przeszedł chyba nad, co?
Chyba.
Przeszedł, no. Roki skubaniec ławki zaś goni. Kurde, zanim pójdzie w te badyle tam. Wraca. To masz, kurde, skubaniec. <laughs> Ci wciągnął teraz wędkę do...
Jakbym teraz miał branie, to masz po zębach.
<laughs> Jeszcze mam swoje to. Golas chyba drugi, co?
Ja, gore.
A, wygląda na to, że ta sama miarka będzie 40 cm, może troszkę więcej. 40 parę. O, ale waleczne rybeczki. Może tu go porządzimy, co? <laughs> Taka rybka. Lecimy do wody. Ja, i w końcu przyszła pora i na naszego amatora.
Roki, idź stąd.
Co ci ten pies robi, że go wyrzucasz znowu? Lechu złowił Lecha. <laughs> Nie, nie poradzi sobie z tą rybą. Ja nie chciałbym widzieć.
Dobrze, że sobie ty z tym karpiem poradził.
<laughs> Ja już nie chcę widzieć, co on zrobi, jak on karpia złowi. A, ładnie odpływa. Ciach. Płoć.
Demograficzne i za jakiś czas kraj zacznie wymierać samoczynnie. Dodatkowo
Płotka się na toksika skusiła.
mniej więcej w okolicach 30 roku życia.
Ale ładna, nie? Taka długa, co?
No.
Tech, zobaczcie, kurde. I amator coś złowił. <laughs> I to się zapowiada, że to będzie całkiem ciekawa rybka. Pompuj, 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 pompuj. Puścił. Tak? Kurde. I jak już widzicie, wędki mamy zwinięte. Zbieramy się powolutku do domu, bo kurde, powiem wam szczerze, miało być troszkę niby w tą niedzielę miało się ochłodzić, no ochłodziło się, tak jak Dawid mówił, <laughs> z 30 stopni na 28, takie ochłodzenie mamy. <laughs> No nie da się tu wysiedzieć, jest wpół do 12. Zwijamy, jedziemy, widzimy się w kolejnym odcinku, to na pewno. Żegnamy się z wami, do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Nara, siemanko, cześć.
Siema.